Cześć wszystkim, witam w kolejnym moim materiale, vlogu. Zobaczymy w zasadzie, co z tego wyjdzie. Witam Was ja i moje dwie zajebiste dziury na koszulce. <laughs> Ale ubrałem taką byle jaką, że tak powiem, koszulkę, bo jak widać jestem już w bronzerze, już jestem pomalowany. <clears throat> Dlaczego? Już tłumaczę. Dzisiaj mamy niedzielę i spotkał mnie ogromny zaszczyt, przyjemność odbyć sesję do magazynu S D W u Państwa Sadowskich, za co bardzo dziękuję za możliwość, możliwość pokazania się w takiej gazecie. Dla mnie od zawsze gdzieś to już powtarzałem, jak zaczynałem przygodę z kulturystyką, że moim takim marzeniem jest właśnie być na okładce magazynu kulturystycznego i zdobyć Mistrzostwo Polski, tak? Także no, jedno z tych dwóch już będzie spełnione, także się bardzo cieszę. Nawet dla mnie to jest być na okładce gazety, dla mnie to jest większe wyróżnienie i większy prestiż niż to całe Mistrzostwo Polski, tak? No bo nawet na taki chłopski rozum w ciągu roku na okładce osób może być dwanaście, tak? Bo mamy dwanaście miesięcy. A na Mistrzostwach Polski, no tych mistrzów Polski co zawody są, jest ich bardzo dużo, już no na pewno więcej niż ludzi na okładkach gazet, tak? Także się bardzo cieszę. Ogólnie bronzer nakładała mi firma Liquid Sunrise Polska natryskowo. Bardzo dziękuję i ogólnie bardzo polecam. Fajny kolor, nic się nie klei, nie rozmywa, wszystko fajnie, równomiernie rozprowadzone. Także super. Jeszcze raz tutaj bardzo dziękuję Sebastianowi za możliwość skorzystania z jego usług. No i co Wam jeszcze mogę powiedzieć? No nic, tak w skrócie, bo będę chciał to zrobić, ten materiał, coś na zasadzie takich siedem dni krótkich, żeby to nie było długie. Będę mówił codziennie, co się dzieje w każdym dniu, czyli dzisiaj niedziela, zaczynamy już nawadnianie. Nawadnianie, chociaż nie wiem, czy uda mi się wcisnąć tyle wody, bo, no bo wiadomo, sesja, bo troszkę tam zejdzie, ale planowo jest wypić około dziesięć litrów wody, dziesięć litrów wody, sól dziesięć gram i węglowodanów dzisiaj mam dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt gram węglowodanów. Dzisiaj mam dzień bez treningu siłowego, no a potem już poniedziałek, wtorek, środa, zobaczymy może czwartek obwodówki, no ale na razie skupmy się na dzisiejszym dniu, na dzisiejszy, dzisiejszy dzień właśnie yy, tak wygląda. No i co Wam jeszcze mogę dodać?
A i podkreślę, że ten materiał będzie naprawdę taki nieco inny od poprzednich, gdzie nic nie będzie udawane, że wszystko, wiecie, poukładane ładnie na talerzu, włosy zaczesane, chociaż ja włosów nie mam. Także widzicie, pokazuję Wam, jak to się odbywa w takim stanie, jakim naprawdę zawodnik się czuje przed zawodami, czyli na wyjebce, dwie dziury na koszulce. No i tak to się odbywa. <laughs> Pozdro. Witam ponownie. Dzisiaj mamy poniedziałek, sześć dni do zawodów, w zasadzie sześć dni do weryfikacji na Litwie. Jak widać po twarzy, pierwszy dzień zwiększenia podaży sodu i wody zbiera żniwo, strasznie popuchłem. <laughs> Nie wiem, czy to widać, ale ja widzę. No ale ja na co dzień ogólnie mało solę, wody, płynów też jakoś dużo nie podaję, także no od razu to odczułem i sylwetka się zrobiła od razu taka gąbczasta. Gąbczasta. No po wczorajszym dniu yy, też ostro byłem wypompowany, wszystko mnie bolało. Yy, po tej sesji yy, to się wydaje, że to jest takie łatwe, ale no jak trzeba się poprzypinać w jakiejś tam yy, pozie czy ćwiczeniu, yy, być w stałym napięciu, no to troszkę to męczy, jeszcze na takim wycieńczeniu, no to wycieńczeniu, no to wiadomo. No i co, poniedziałek, dzisiaj zaczynam już y, obwodówki, obwodówki, obwodówki potrwają pewnie do czwartku. Nie będę tego nagrywał, jak to wygląda, po prostu robię trzy cztery serie na każdą partię, oprócz dołu. Jedynie na pośladki zrobię sobie na koniec treningu jakieś pięć osiem minut schodów, żeby podopinać ten pośladek. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Woda, woda, sól tak samo jak wczoraj, dziesięć litrów, sól tak samo, dziesięć gram. Węglowodanów jest już ciut troszkę mniej, bo dwieście dwadzieścia, wczoraj było dwieście pięćdziesiąt. Co tutaj jeszcze mogę powiedzieć? A, no wczoraj ogólnie to nie dopiłem nawet tych dziesięciu litrów, wypiłem może tak z siedem, siedem i pół. No bo na tej sesji dużo zeszło, tam dosyć sporo czasu spędziłem, no i po prostu już nie chciałem na noc pchać na siłę tej wody, bo później bym miał całą noc nieprzespaną, chociaż w sumie tak miałem nieprzespaną. <laughs> No ale nie chciałem już tak wpychać na siłę, ale dzisiaj już się przykładam, mamy godzinę ósmą, ja już jestem po dwóch butelkach. Dodam, że właśnie będę sobie teraz trenował z rana, od razu po śniadaniu. Dlaczego? Bo właśnie jeszcze nie wypijam tyle płynów, a wiadomo, że jak człowiek w ciągu dnia wypije dużo tych płynów, no to potem goni co chwilę na sikanie, tak, do toalety. No i tak naprawdę jesteśmy uziemieni, nigdzie nie możesz wyjść, a tutaj jeszcze w Warszawie gdzieś, jak chce ci się zachce, powiedzmy, załatwić, no to nie pójdziesz byle gdzie, tak? Także rano robię trening, a potem już tylko siedzę w domu i yy, przygotowuję się do zawodów, że tak powiem. No to dobra, idę na trening. Jak się coś jeszcze ciekawego wydarzy, to dzisiaj nagram.
Ja już jestem po treningu. Mam nadzieję, że mnie słychać. Y, ogólnie jak na tyle przed zawodami to zajebisty trening wszedł. Dużo powtórzeń, wysokie tempo, krótkie przerwy. W zasadzie ćwiczyłem jakieś czterdzieści pięć pięćdziesiąt minut. No i co? Teraz dokręcam jeszcze ostatnią sesję cardio, dwadzieścia minut i już potem wtorek, środa, czwartek, odpoczynek i tak dalej. Yy, od sesji cardio oczywiście mówię. No. To myślę, że na ten moment to tyle i zobaczymy, co będzie dalej. Mamy godzinę dziewiętnastą trzydzieści. Yy, mi zostało do wypicia jeszcze yy, tutaj pokrzywa. Tu jest zero przecinek siedem i butelka jedna wody, czyli półtorej litra, czyli ponad dwa litry jeszcze. Nie wiem, ale dzisiaj to strasznie opornie wchodzi ta woda. Yy, też chyba te jelita ogólnie troszkę utrudniają sprawę, bo nie dość, że jestem wzdęty cały czas od tych jelit, no to jeszcze woda na pewno w tym nie pomaga, zwłaszcza taka ilość. No i co jeszcze wam mogę pokazać? Robię sobie jedzenie, no ale tutaj tak jak wspominałem, żadnej finezji nie, nie ma. Możesz pokazać, no tu jest sam dorsz i mintaj z solą. Raz, dwa, tutaj, tu i tutaj cukinia, cukinia, cukinię bardzo dobrze trawię, toleruję, także sobie ją jem. No i robię jedzenie właśnie na jutro, bo jutro już jadę do swojego e, rodzinnego domu, miasta, więc dlatego szama na wyjazd, bo już e, właśnie w sobotę wraz z Maćkiem Kiełtyką będziemy jechać właśnie ode mnie już prosto na Litwę, ale to Wam jeszcze pokażę. No i co? No i tak Wam, tak widzicie, no sama ryba, <laughs> sól, woda, węglowodanów. Mówiłem, że dzisiaj jest tam coś dwieście dwadzieścia. Głównie te węglowodany jem z wafli ryżowych, z wafli ryżowych i, i, i ziemniaków, i ziemniaków. No i tak to na ten moment wygląda. I widzimy się w jutrzejszym dniu. I widzimy się ponownie. Dzisiaj mamy wtorek, pięć dni do startu. Jak widzicie, ja już jestem u siebie w domu. Rano zrobiłem trasę z Warszawy ponad trzysta kilometrów do siebie. Szczerze, yy, myślałem, że będzie tragedia z sikaniem, ale nie było aż tak źle. W sumie tylko stawałem trzy razy. Myślałem, że to będzie o wiele częściej. Yy, także spoko.
No ale jak wczoraj pochwaliłem, że w miarę był dzień taki ok i nawet te siły były jako takie, tak dzisiaj się czuję totalnie z dupy. Strasznie jestem wypompowany i tak dalej. Ja też tego nie mówię tutaj, żeby się żalić czy coś w tym stylu. Po prostu nagrywam, jak wyglądają właśnie przygotowania u mnie, jaka jest ta huśtawka nastrojów yy, i tak dalej. Ja, broń Boże, ja tutaj nie robię z siebie żadnego męczennika czy coś w tym stylu. Tylko po prostu pokazuję, jak to wygląda. Yy, mamy godzinę trzynastą. Yy, z takich pozytywniejszych rzeczy to już jest trzynasta, już wypiłem sześć litrów yy, płynów. No w sumie wody, herbatę głównie piję, widzicie. Tutaj właśnie kończę sobie herbatę pić. Pokrzywa, jakieś owoce leśne, rumianek, skrzyp polny. Ja wszystko w sumie wrzucam, co tam jest. <laughs> Bo tak mi właśnie herbata mi o wiele łatwiej wchodzi niż woda niegazowana. Z wodą strasznie to wchodzi opornie, a z herbatą spoko. No i dokończę sobie właśnie pić herbatę i jadę na siłownię do brata domową. Ma tam taką urządzoną swoją sprzęt. Zresztą zobaczycie, coś tam przygram, ale wystarczająco jest sprzętu. Jak na obwodówkę, to nawet tam robiłem w zasadzie treningi masowe, także spoko. Dziś węglowodanów mam sto osiemdziesiąt, czyli czterdzieści gram w dół w porównaniu do wczorajszego dnia. Tłuszcz, tłuszcz już uwaliłem do zera. Tyle, co jest po prostu w produktach takich śladowych, typu tam wafle ryżowe, a tak to w ogóle nic już nie używam. Tłuszcz ścięty i białko w okolicach cały czas trzysta gram. Pewnie się ktoś zastanawia, czy głodny jestem na takiej misce. Powiem Wam, że o dziwo nie, nie jest człowiek głodny, bo leci ta woda. I naprawdę, jeżeli masz wlać w siebie dziesięć litrów dziennie tej wody, <laughs> to praktycznie co dziesięć piętnaście minut masz butelkę w ręce, czy tam szklankę, no i to trzeba zerować, tak? Także naprawdę, uwierzcie mi, nie, nie jestem jakoś bardzo głodny. Oczywiście coś bym zjadł, ale nie ma tragedii. Wczoraj nawet jak mi wypadł ostatni posiłek, to go nie zjadłem, to go nie zjadłem po prostu od razu, bo musiałem położyć się, przeczekać, aż ta woda przeze mnie przejdzie. Po prostu nie miałem miejsca w żołądku i zjadłem go dopiero półtorej godziny później, jak się w nocy tam przebudziłem. No i właśnie najgorsze jest to takie uczucie, jak się ładuje tą wodę. Nie wiem, czy inni zawodnicy też tak mają, mogą się wypowiedzieć tutaj w komentarzach, ale ja dosłownie jak jestem na tym nawadnianiu i ładuję tą wodę, to jestem tak wzdęty, brzuch dosłownie jak balon, jakbym miał zaraz wybuchnąć, że nawet nie jestem w stanie się schylić, żeby buta za-, założyć, nie? No dobra, no to ja się już powoli ogarniam i jadę na trening, chociaż nie ukrywam, że bardzo mi się nie chce, ale trzeba to trzeba.
Dzień dobry, dzisiaj mamy czwartek, cztery dni do zawodów. Ja już jestem właśnie po dwóch posiłkach. Zaraz zbieram się na trening, będzie to ostatni trening obwodowy. Nie będę go nagrywał, bo będzie identyczny jak widzieliście ten wczoraj. Także no bez sensu nagrywać to samo. A jutro już raczej nie będę ćwiczył, no raczej nie, już nie. Już stawiam tylko na regenerację, w zasadzie tylko ćwiczę, jem i jakieś takie zabiegi regeneracyjne typu rozciąganie, czasami coś tam lekko popozuję, ale też nie staram się jakoś przesadzać z tym pozowaniem, bo to naprawdę też męczy. A jak już ktoś się miał nauczyć pozować, to już się nauczył, a kto nie umie, no to cztery dni przed zawodami wątpię, że coś nadrobi. No skończyłem sobie teraz jeszcze tutaj przygotowywać posiłki. Posiłek w zasadzie taki lekki, no co, wiecie co jem, już pokazywałem dorsza. No tutaj jest dorsz.
O, tu pokrzywa z wodą, pokrzywa z wodą, yy, pokrzywa o wiele lepiej wchodzi, ogólnie herbaty spoko wchodzą niż sama taka stricte woda. Teraz mamy godzinę dziesiąta, coś jest dziesiąta czterdzieści, a ja już jestem chyba po pięciu litrach, prawie pięć litrów prawie poszło, także czas bardzo dobry. Yy, no, już dzisiaj nie będę mówił, ile piję, ile solę, tak samo w kolejnych dniach. Dlaczego? No, z prostej przyczyny, no. Prowadzi mnie Mateusz Zagórowski, jak wiecie, i bardzo szanuję sobie to, że mi pomaga i szanuję jego wiedzę, no i to, co po prostu on mi przekazuje w tych ostatnich dniach, to zostaje między nami, nikomu się tym nie chwalę. Dlaczego? No rozumiecie, z prostej przyczyny nie sprzedaje się wiedzy, którą się zdobywa latami, zwłaszcza tą najważniejszą, bo jak wiecie, ta końcówka przed zawodami, ten ostatni tydzień to w zasadzie jest najważniejszy, jak się to rozegra. No i takiej się wiedzy nie sprzedaje za kilkaset złotych. A ja też miałem właśnie takie przypadki, że ktoś do mnie przyszedł na prowadzenie, zapłacił parę stówek, no i liczy, że sobie zrobi coś typu Q and A. Jedno pytanie, drugie, trzecie i to w ogóle pytania rozbieżne całkiem. I w końcu no powiedziałem, że no nie będę na takie pytania odpowiadał. Owszem, jeżeli ktoś do mnie idzie, idzie na prowadzenie, to odpowiadam chętnie na jakieś pytania takie, ale dotyczące właśnie stricte jego, a nie, że ktoś tam jest powiedzmy na masie i mi zadaje pytanie, jak wygląda ostatni pik, tydzień peak weeku, jak wygląda peak week przed zawodami ostatni tydzień, nie? No to sorry. No ale nawet właśnie za takie, jeżeli ktoś mi zapłaci za miesiąc, czy tam nawet trzy, to ja takich informacji nie udzielam. Jeżeli ja widzę, że ktoś ze mną współpracuje już dłużej, to jest współpraca minimum rok, czy tam jeszcze dłużej, widzę, że ktoś aspiruje, ma chęci do startowania, to wtedy z taką osobą coś mogę poważniej, szczerze porozmawiać, a tak to no to niestety ja nie udzielam takich informacji. Zresztą żaden dobry trener ci takich informacji nie udzieli za jakieś konsultacje śmieszne dwieście trzysta złotych i ty wypytasz o niego wszystko. No, to tak w nawiązaniu. No, no i dzisiaj czwartek, cztery dni do startu. Podzielę ten materiał, bo miałem zrobić całe siedem dni do startu, ale to by był za długi ten materiał, także skrócę to. Jutro będzie, będą zakupy, ale to już zobaczycie w kolejnym właśnie materiale zakupy na ładowanie. Sorry, że taki nieogarnięty, ale nie chce mi się golić, naprawdę nic mi się nie chce robić teraz <laughs> zbędnego, a i tak się będę musiał golić, w piątek się pewnie będę golił już przed startem. No i chyba to tyle. Dzisiaj samopoczucie całkiem ok, całkiem ok. Forma też, mimo że bardzo dużo piję i solę, to jest spoko. Skóra w miarę mm, cienka. Zresztą może wstawię tutaj jakiś filmik.
Tam chyba coś nagrałem, jakieś nogi, a wiadomo, że to się jeszcze bardzo, bardzo dużo poprawi. Także lecę na trening. No i nie wiem, czy jeszcze coś pokażę w tym materiale. Może potreningowy posiłek, bo będzie nieco troszkę inny niż do tej pory. Także zobaczymy się po treningu. Ja już właśnie wróciłem z treningu, jak widać cały mokry. No i czas na posiłek potreningowy, o którym mówiłem wcześniej. Będzie to taka nowość. W zasadzie ja tu już jadłem, tylko jeszcze nie pokazywałem tego. Są to chrupki kukurydziane. Takie. Chrupki kukurydziane bezglutenowe. Bardzo fajnie je toleruję. Też większa troszkę objętość, także tam bardziej idzie to powiedzmy odczuć i tam coś pochrupać. A mam tutaj trzydzieści pięć gramów tych chrupek. Może na ładowanie to nie będzie zbyt dobry pomysł przejeść z tego węglowodany, ale na pewno w diecie uwzględnię to, chociaż jeszcze nie wiem, jak będzie ładowanie wyglądało, zobaczymy, może nie będę musiał dużo ładować, to jeszcze czas pokaże. Białko, białko to już zjadłem dorsza, tego, do tego Wam nie pokazywałem. No i te chrupki, tak właśnie wygląda posiłek potreningowy. No i tak podsumowując jeszcze ten materiał, bo kolejne dni to nagram w osobnym materiale, żeby tak, jak wspominałem, nie był długi ten, to wideo. Bardzo dziękuję za odzew. Bardzo dużo ludzi mi tam pisze komentarze pozytywne, że życzy powodzenia, będzie medal, będzie pudło i tak dalej. <laughs> No, powiem tak, no wiadomo, że wolę, żeby ktoś mi napisał, że będzie medal i pudło, niż że jedziesz po przegraną i nic z ciebie nie będzie. Ale ja naprawdę podchodzę do tego z takim dystansem sporym, bo nie wiadomo, jaka będzie konkurencja. Być może tam pojadę, wygram te zawody, a na kolejnych z taką formą nawet nie wejdę do finału. Także wszystko pokaże czas i tak mówię, no konkurencja. Jak to się mówi, jesteś, na, jesteś, na dob- jesteś dobry na tyle, na ile pozwala ci przeciwnik, tak? Także zobaczymy, jaki tam będzie poziom. Też podkreślę tutaj, że ja ponad trzy lata nie startowałem, nie stałem na scenie kulturystycznej, także nie ukrywam, że czuję jakiś tam stres i tremę, ale mam nadzieję, że to mi jakoś nie przeszkodzi i to zejdzie ze mnie, żeby nie popełnić jakichś głupich błędów w pozowaniu czy innych jakichś aspektach.
No bo niby wszystko jest dopracowane, ale wiecie, jak to jest. Człowiek wyjdzie, nagle zdębieje, stanie drętwy i nie wie, co się dzieje. Także no, nie wiadomo, jak będzie, ale miejmy nadzieję, że będzie ok, przede wszystkim ze zdrowiem, a resztę, no to jak już wspomniałem, pokażą, pokażą kolejne dni. I widzimy się w kolejnym, w kolejnej odsłonie przygotowań do startu. Dziękuję i pozdrawiam.